Pewnego razu grupa naukowców spotkała się, aby przeprowadzić eksperyment. Ich celem było utworzenie magicznej mikstury na wyjątkową inteligencję. Każdy z naukowców dodawał swój jedyny i wyjątkowy składnik. Kiedy naukowcom nareszcie udało się dokonać odkrycia i wynaleźli brakującą substancję, która była niezbędna do zakończenia eksperymentu, postanowili ją dodać. Lecz niestety coś poszło nie tak. I w ten oto sposób w roku dwa tysiące siedemnastym powstała klasa pierwsza D, która wtedy jeszcze nie do końca wiedziała, w co się pakuje. Ale mimo wszystko była to klasa pełna osób z zamiłowaniem do nauki, klasa żarcików, klasa pełna różnych głupich pomysłów. Informujemy, że podczas nagrywania nie ucierpiała żadna mucha. Nie żyła zanim ją... Nieważne. Czasem, jak to bywa w klasie, zdarzały się konflikty. Ale pomimo wszystko była to klasa pełna osób kreatywnych. Klasa pełna osób, które kochały to, co robią. Była to klasa pełna miłości, radości, przyjaźni. Klasa, która umiała sobie poradzić w każdej sytuacji. Mieliśmy też prywatnego Sebę. Czasem w klasie tej zdarzały się ciężkie poranki, ale potrafiła ona solidarnie łączyć się w odnoszonych sukcesach. Było w niej dużo tańca, dużo śmiechu. Ale najważniejsze, co chciałabym powiedzieć o tej klasie, to to, że zawsze, ale to zawsze była uważna i skupiona na lekcjach.